Wojna na Ukrainie, która 3 lata temu jednoczyła Polaków jak rzadko co, już niedługo może podzielić polską prawicę. Spór Patryka Jakiego z Krzysztofem Bosakiem na Twitterze o normalizacji relacji z Rosją może sprawić wrażenie niewinnej wymiany ciosów. Stawiam jednak tezę, że może zapowiadać znacznie głębsze pęknięcie, które może na stale zmienić układ sił na polskiej prawicy. O co chodzi w tym sporze i kto ma rację, zaraz się dowiecie.
Witamy w Klubie Jagiellońskim, gdzie tworzymy wizję prawicy przyszłości, prawicy bardziej chrześcijańskiej i bardziej demokratycznej, prawicy, na którą będą głosować Twoje dzieci.
Wróćmy do początku wojny. Rosja atakuje Ukrainę, a Polska niemal jednogłośnie staje w jej obronie. Prawica, lewica, centrum. Wszyscy działali razem, organizując pomoc, przyjmując uchodźców, wysyłając sprzęt. Moralność owszem, była ważna, ale strategia wtedy dominowała. Niepodległa Ukraina to jest dla nas bufor przed rosyjską ekspansją, a jej upadek oznaczałby, że mielibyśmy koło swoich granic drugą, większą Białoruś. Nawet PiS i Platforma, które zwykle skaczą sobie do gardeł, zgadzały się co do jednego. Rosja to wróg, a Kijów trzeba wspierać. PiS zarzucał Platformie reset z Rosją, a Platforma PiSowi prorosyjskie wpływy. Absurdalny spór, bo Platforma porzuciła reset już ponad dekadę temu, a PiS z Moskwą przecież nie ma nic wspólnego. Ale to było kiedyś. Minęły 3 lata, a wojna ciągle jak chroniczna choroba nie chce się zakończyć. I Polacy tracą cierpliwość. Badania CBOS-u nie pozostawiają złudzeń. Rośnie sceptycyzm wobec uchodźców, wkurzenie na Zełenskiego i na jego administrację, a także rośnie zmęczenie wojną. To stało się naszym, można powiedzieć, narodowym ciężarem. Kiedyś byliśmy liderami w takim obozie sprawiedliwości. Zero ustępstw, pełna solidarność z Kijowem i presja na Moskwę. Dziś coraz więcej z nas chce zamknąć ten konflikt jak najszybciej, nawet kosztem Ukrainy, powtarzając czasami głośno, czasami cicho, nasza chata z kraja. Badania pokazują, że pomysł wysyłki polskich żołnierzy na Ukrainę budzi strach, że to osłabi, a nie wzmocni nasze bezpieczeństwo. A pamiętacie, jak jeszcze w marcu, na początku wojny, Kaczyński pojechał do Kijowa i mówił tam o misji NATO. I wielu wtedy w Polsce go popierało, krytykując Zachód za kunktatorstwo. A teraz sami wchodzimy w te buty ostrożności, niczym Ewa Kopacz w 2014 roku, gdy mówiła, że będzie zachowywać się jak polska rozsądna kobieta. Kiedy zbliża się niebezpieczeństwo, to należy zamknąć drzwi na klucz i schować się pod kołdrą. Ta strategia wtedy była wyśmiewana, ale dziś dobrze rymuje się ze społecznymi nastrojami. Konfederacja od dawna żeruje na tym zmęczeniu, powtarzając zero socjalu dla Ukraińców, nie wysyłamy polskich żołnierzy, skupmy się na sobie.
Ale teraz, co jest istotne, to samo zaczyna się dziać w Prawie i Sprawiedliwości. Kiedy wsłuchamy się w narrację Przemysława Czarnka czy Karola Nawrockiego, nie sposób odnieść wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo podobną narracją. Wielu uważa, że głównym powodem tego są oczywiście wybory prezydenckie i zabieganie o elektorat konfederacki w drugiej turze. To prawda, ale tylko częściowa. Po wyborach nie wierzę, aby Prawo i Sprawiedliwość wróciło na swoje pierwotne pozycje. Dlaczego? Bo w ostatnim czasie znaczący wpływ na jego poglądy wywiera narracja Donalda Trumpa. Skąd ta trumpizacja PiSu? To nie przypadek, a konsekwencja ich amerykańskiego DNA. PiS od zawsze widział Stany Zjednoczone jako realną siłę, która zdolna jest chronić nas przed Rosją i równoważyć Unię Europejską. Gdy Trump objął swoją władzę w 2017 roku, relacje z Polską pod rządami PiSu i Dudy rozkwitły. Stałe bazy amerykańskie, gaz LNG z Ameryki, zniesienie wiz dla Polaków, a przede wszystkim masę pochwał Trumpa w stronę Polski. Były one szczególnie cenne w czasie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło Polską, a Polska w Unii Europejskiej siedziała w oślej ławce. To były dyplomatyczne sukcesy PiSu, którymi się chwalił jak trofeami, bo mógł przez to pokazać, że mają ważnego sojusznika w sytuacji, kiedy Bruksela ich atakuje. Ale relacje PiSu z Trumpem to nie tylko interesy, to też do pewnego stopnia wspólnota wartości. PiS i Trump znaleźli wspólny język przeciwko liberalistokracji, czyli tym unijnym elitom, które ich zdaniem narzucają Polsce progresywne wartości, podważają suwerenność i chrześcijańską tożsamość. Trump z jego America First i krytyką globalizmu stał się dla PiSu takim partnerem w walce z tym kluczowym, niektórzy mogli powiedzieć, wrogiem. Kluczowe jednak było przekonanie, że Trump u władzy odwróci bieg historii. Za Bidena czy Obamy świat był dla PiSu nierówną areną, na której liberalne elity z Brukseli, Waszyngtonu czy ONZ-u wspierały opozycję, media i organizacje pozarządowe, podcinając legitymizację pisowskiego rządu. Trump był nadzieją, że sojusznik zza oceanu nie tylko nie będzie przeszkadzał, ale wzmocni ich władzę, kończąc dominację liberałów, zasypując to nierówne boisko. I telewizja Republika, grając rolę polskiego Fox News, podsycała ten trend, wiążąc się z trumpistami i promując go jako wybawcę konserwatyzmu wśród elektoratu PiSu.
Drodzy widzowie, szanowne słuchaczki, przerywamy audycję Klubu Jagiellońskiego, by prosić Was o wsparcie. Wierzymy, że Polska potrzebuje wizji prawicy przyszłości. Proponujemy ją w naszych programach i artykułach, ale żeby ta praca przyniosła efekty, konieczne jest Twoje zaangażowanie. Są na to trzy metody. Pierwsza to Twoje wsparcie finansowe. Kliknij w link pod tym programem i dorzuć się do jego tworzenia. Każda wpłata, 7 albo 213 zł, ma znaczenie. Druga to stały kontakt z nami. Zostaw nam swój adres mailowy, a w każdą sobotę o godzinie 10 Otrzymasz najlepsze materiały tygodnia. W każdym artykule na portalu klubjagielloński.pl znajdziesz okienko zapisu na newsletter. Trzeci sposób to zaangażowanie w promocję naszych treści na YouTubie. Zostaw subskrypcję, daj kciuk w górę, napisz komentarz, udostępnij ten materiał. Mam nadzieję, że niektórzy z Was dali się namówić. Zachęcam do dalszego słuchania i oglądania.
Teraz, gdy Trump wraca, wstrzymuje pomoc dla Ukrainy i obiecuje zakończyć wojnę w 24 godziny, PiS staje przed dylematem. Część prawicy tak dużo zainwestowała w Trumpa, że szuka wymówek, że to wina Unii Europejskiej, wina Załeńskiego, który mógł nie pyskować w gabinecie owalnym. A tak w ogóle to Biden mógł wcześniej ten temat posunąć do przodu. Owszem, Unia Europejska powinna zrobić więcej, Biden powinien zrobić więcej, Załeński powinien zachować się zupełnie inaczej, ale to, przyznacie, brzmi po prostu jak tania wymówka. Po prostu trzeba przyznać, że niektórzy na prawicy wierzą, że Trump u władzy jest im potrzebny, bo da przewagę, nawet kosztem Ukrainy, rozbijając tym samym linię Lecha Kaczyńskiego, a następnie Andrzeja Dudy, który widział Polskę jako tego strażnika antyrosyjskiego frontu. Moim zdaniem to zderzenie dwóch wizji PiSu, trumpistowskiej i Lecha Kaczyńskiego, to początek poważnego kryzysu na prawicy. I tutaj dochodzimy do sporu Jaki versus Bosak. Politycznej rozgrywki, która może zdefiniować przyszłość prawicy. Patryk Jaki, wiceprezes PiSu, w swoim ostatnim twicie mówi wprost: żaden reset z Rosją się nie udał. Rosja swojej natury nie zmieni, a Zachód marzy o biznesach z Moskwą, co znów wpędzi nas w kłopoty. Dla Jakiego to oczywiste, że Polska musi być liderem w izolowaniu Rosji, budować sojusze transatlantyckie, stawiać na politykę odstraszania. Odwołuje się do Lecha Kaczyńskiego, do historii i twierdzi, że Rosja to po prostu zagrożenie egzystencjalne, a słaba Ukraina to ryzyko także dla nas. Dlatego musimy wywierać presję, wspierać Kijów i trzymać Moskwę w ryzach, bo inaczej znów można nas pokonać. Krytykuje Zachód za naiwność, a Konfederację za izolacjonizm, który osłabia Polskę jako lidera regionu. Z drugiej strony mamy Krzysztofa Bosaka, wicemarszałka Sejmu, jednego ze współliderów Konfederacji, który chłodno stwierdza: po wojnie Polska wróci do interesów z Rosją, bo to po prostu nieuchronny proces. Firmy, geografia, ekonomia to wymuszą. Tak jak Niemcy czy Francja już teraz szukają sposobów na reset. W swoim poście precyzuje, że to nie politycy zdecydują, lecz tysiące przedsiębiorców, bo Polska leży między wschodem a zachodem i potrzebując surowców i szlaków, po prostu jesteśmy na tą taką pragmatyczną współpracę niejako skazani. Bosak stawia na swoiście pojęty realizm. Historia pokazuje, że po konfliktach mocarstwa wracają do współpracy, a my nie możemy ryzykować eskalacją i stratami.
Mówi, unikajmy konfrontacji, bo to nas osłabi. Skupmy się na własnej armii i gospodarce, a nie na byciu forpocztą Zachodu. Krytykuje naiwność Jakiego, wskazując, że polityka wiecznego konfliktu z Rosją jest niepraktyczna i kosztowna, zwłaszcza jeśli Zachód pójdzie na ustępstwa. I tu dochodzimy do sedna. Wszystko wskazuje na to, że stosunek do polityki wschodniej, w tym do Rosji i Ukrainy, stanie się kluczową linią podziału na polskiej prawicy. Dotąd linia Lecha Kaczyńskiego, twarda polityka antyrosyjska. Polska jako lider w powstrzymywaniu Kremla dominowała, bo PiS dominował na prawicy. Ale wzrost Konfederacji, rosnąca popularność tej formacji, ich narracji, a także trumpizacja PiSu zmieniają, można powiedzieć, układ sił. Coraz więcej na prawicy i coraz częściej słyszy się kwestionowanie tej dotychczasowej linii. Bosak i Konfederacją z ich wersją, z ich polską wersją izolacjonizmu i PiS z takimi twarzami jak właśnie Tarczyński czy Czarnek, który zaczynają mówić językiem trumpizmu. Wszystko to sygnalizuje, że polską prawicę być może będzie za niedługo już czekać taki etap, w której odejdzie zdecydowanie od linii Lecha Kaczyńskiego. To już nie margines, można powiedzieć, lecz równorzędny nurt, który będzie współistniał i współkształtował polską prawicę obok tej, która dotychczas była absolutnie dominująca. Jeśli ten podział się utrwali, prawica stanie się więc polem bitwy dwóch obozów. Jednego twardo antyrosyjskiego i drugiego, można by powiedzieć, izolacjonistycznego, choć sami pewnie ci politycy, którzy ten nurt reprezentują, wolą o sobie mówić, że są reprezentantami nurtu realistycznego. Zapytacie, jaka jest moja ocena w tym wszystkim. Ja nie chciałbym od niej abstrahować. W tym sporze starałem się zrekonstruować możliwie najtrafniej, w jak najlepszej wierze obie strony, ale nie ukrywam, że zdecydowanie bliżej mi do linii Patryka Jakiego i do linii Lecha Kaczyńskiego. Nie mam zamiaru tutaj Konfederacji odsączać od czci i wiary, wyzywać od ruskich onuc. To jest zbyt prostackie i nie oddaje sedna sprawy, ale ich argumentacja po prostu mnie nie przekonuje. Dlaczego? Dlatego, że wydaje się ona bazować na takiej koncepcji wielowektorowości polityki zagranicznej a la Viktor Orban. W teorii brzmi to rozsądnie, ale w praktyce uważam, że to utopia, która po prostu nie uwzględnia rzeczywistości. Rosja jest bowiem zagrożeniem dla Polski nie dlatego, że my pomagamy Ukrainie, ale dlatego, że po prostu żyjemy tam, gdzie żyjemy. Na strategicznym skrzyżowaniu, gdzie nasze interesy zderzają się z imperialnymi ambicjami Moskwy. I żadna współpraca gospodarcza tego nie zmieni. Nie zmieni tego, że Rosja patrzy na Polskę jak na przeszkodę, a nie jak na partnera. Powiedziałbym, że jedyną zaletą resetu, jaki był realizowany przez polityków Platformy Obywatelskiej z Rosją, było to, że Moskwa udowodniła, jak iluzoryczna jest dobra wola wobec niej i że nie wystarczy wyciągnąć rękę, żeby Rosja zmieniła kurs. Dopóki Rosja będzie tym, czym jest i będzie pod rządami Putina czy jego otoczenia, wszelkie próby porozumienia z Moskwą to po prostu fikcja. Groźna fikcja. Wyobrażam sobie kiedyś Rosję, która mogłaby być inna. I wtedy argumenty Bosaka i jego kolegów z Konfederacji będą pewnie dla mnie być może bardziej zrozumiałe, ale na pewno nie za czasów Putina ani jego zaplecza. Dlatego bliżej mi jest do twardej linii Lecha Kaczyńskiego. Czy Trump podzieli polską prawicę? Ciekaw jestem waszej opinii. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i subskrybujcie, jeśli chcecie usłyszeć o tych tematach więcej. Do usłyszenia już niebawem.
Klub Jagielloński. Wizja prawicy przyszłości.